Siemanko, z tej strony Natalia. Zapraszam do kolejnego odcinka z serii Eldenring. I tak sobie pomyślałam, że możemy sobie pojechać do Caelid, nie? Potem broń. Mimo że nie mamy za bardzo <laughs> pod nią żadnych statów, to mam ochotę sobie ją zebrać. Okej, przy okazji sobie zbierzemy złotą łzę. Oho! O nie, tutaj ta Anastazja chyba nas najeżdża, nie? Gdzie jesteś, babsko? Pokaż się! O nie, boję się znowu. <laughs> Kurde! Haha! Ej, jej broń mi się podoba. Z czym do ludzi? O kurde! Ej, dobra, sorry. Przepraszam! Przeprosiłam cię! Dobra, nara. Typiaro. Co masz? Oho, serio? Nie ma broni. O, myślałam, że broń. Zobaczmy sobie ten amuletos. Wzmacnia święte ataki, zmniejsza negację obrażeń. Nie, dziękuję. Czy tu mamy... Aha, książeczka. I książeczka. Nie mamy tutaj złotej łzy. Kurwa, czuję się oszukana, nie? Dobra. I teraz tak. Poszło jak z płateczka. Wrócimy sobie do zamku Godricka. I ja chcę zebrać te truchła tych medus dla Goderiki, aka Roderiki, bo tego nie zrobiłam. I pójść sobie po medalion... O Jezu, jak to powiedzieć teraz? Cholera. Wzmacnia ataki z wyskoku chyba, o. Bo fajnie gra się też na dwa mieczyki z wyskoku i TP i TD. O kurwa, co tu się dzieje? Ja pierdolę, z drogi! Okej, mamy tutaj posążek Maryki. Myślicie, że uda mi się te psy, kurwa, zaciokać? Bo mi się wydaje, że nie, ale spróbuję. Łeee! O chuj! Ej! Nie ma! W ogóle kto wymyślił design tych psów, nie? <laughs> Karykaturalnie strasznie. No pewnie, że nie trafiam. Wykrwawiaj się, dziadygo. Taki ala psodinozaur, nie? Duże nogi, małe rączki. Kurwa, no to jest tutaj w ogóle. Haha, mamy. Kurwa, biegnie tu. Spierdalaj. Wodą święconą go, Boże, nie.
Okej. Tak naszła mnie ochota, nie? Że nie mogę go używać, to chociaż sobie na niego popatrzę. <laughs> Sprawdźmy sobie, czy to są, jakie to są kamienie kowalskie. A, zwykłe. Myślałam, że ponure. No dobra, wzmocnijmy sobie to. Do piątki. Kurde, a nie ma tu czegoś takiego, że można sobie to przeskalować? Wiecie, jak w Lies of P było, nie? Że można sobie zmienić tą korbę. Zobaczmy sobie na przykład popiół wojny, czy mogę na to nałożyć. Nie, nie mogę. Dobra, słuchajcie, nie możemy nałożyć sobie, bo nie. Nie da się tego krwawego ostrza nałożyć. Niektóre się da nałożyć, niektóre nie. Chodźmy sobie tutaj. Kurde, nie wiem, gdzie były te meduzy od Rodriki. A właśnie, wracając do ostrza krwawego płomienia. Kurwa, gdzie ja jestem? Ej, dobra, pochodźmy sobie tutaj. Nie mogę tego nałożyć, ponieważ mam nałożone chyba to krwawe cięcie i chyba dlatego. O nie, to są te kurwa garnki. Ja z nimi nie będę walczyć. A tam jest Godrick, nie? Ale ja chciałam się udać, kurde, po ten amulet. To w ogóle powinna być Nefeli Lu. I nie mam już jej drugi raz. Kurde, nie wiem dlaczego. Chodźmy sobie tutaj. O, to można wilki wezwać. Zajebiście! O kurwa, ale silne. A! Co tu się od Janie Pawla? Nóżkę go, w nóżkę. O kurwa. <laughs> Moje ulubione. O kurwa, nie zauważyłam cię! Nie, panie trollu! Co jest? Dobranoc! No. Pięknie. Oha, grzyb. Grzyb za stopy pewnie trolla. <laughs> Nie, no to ja tutaj nie chciałam się udać. Boże, wiecie co? Dobra, chuj, chodźmy tędy. Ej, a tutaj co jest? Oho.
Be proud. You are a fine warrior.
A tu jest Nefelilu.
Your honor must stay in the
Ups, sorry.
Let the winds lift you.
To a higher place.
Dzień dobry.
Well, who do we have here? Tarnished, are you?
Ja jestem Natalia.
Clearly not one of Godrick's lot. I am Nepheli Loux. Tarnished and warrior, like you. I'm here by decree of my father. How utterly repellent this grafting of Godrick's ill befits a lord.
<laughs> No, to prawda.
He's tainted the very winds.
No, nawijaj.
If you intend to challenge Godrick, I ask you call upon me. The winds run foul with his deeds.
No i zajebiście.
I'm certain father would permit me aid the fight. Apologies. As fellow tarnished, we must each follow down whatever road takes us to the throne. Apologies.
Okej. Okay. O, ty chuju. Ja pierdolę, zgina, nie? Zgina. O chuj, jeszcze nie trafiła! Nie. Nie, spierdalam. Spierdalam! Jezu, moje serce. Pa, lecą za mną! Jeszcze... Nie. A! Ja chcę tutaj tylko, do tych... Nie! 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 Kurde, spadaj! Siad! <laughs> Ej, waruj, kurwa. Uuu! Patrzcie, no nawet nie mam chwili wytchnienia. Jo jebie, ale zajebie wam zaraz. Boże, masakra. No zapraszam wszystkich. No zapraszam. No co, taki kurwa cwaniak? O ty chuju. Idź pan w chuj. Nara, kurwa. No kurwa! Nawet ja tak szybko nie potrafię nałożyć tego popiołu wojny. Co to w ogóle ma być? Dobra, spierdalam stąd. Wy jak siedzicie, tak siedźcie. No na bank ktoś tu przyjdzie, no pewnie jeszcze mnie kamieniem, nie? No. <laughs> Trochę za wolny jest tu koleś. Oczywiście, że ty masz pierwszeństwo. Podbródek i w łeb, pach. Wiecie co, bo ja... Aha, to ja tu kurwa będę musiała drugi raz schodzić chyba, nie? A nie, może już tu będzie ta szata Rodriki. Wow, ale unik. <laughs> Widzieliście to? Tak, gra Natalka. Jest, szkarłatny kaptur. Jak wyglądam? <laughs> Kurwa, nie no, kozacko. Czerwony do czerwonego pasuje. Okej.
Dajemy się po talizmanior. Jebłam sobie troszkę runów, ale nadal mamy 9300. Dobry! No powiem wam, że mam podobny outfit do nich na tą chwilę. <laughs> Zestrzelaj, kurde. Oczywiście idziemy naokoło, żeby było zabawniej. Tu jest jeden, ja cię kurwa znam. No pewnie, nie trafiam. Chciałabym ciuszek. Zawsze sobie ich tutaj farmię na ciuszek. Nawet jest spoko. Pa, pa. Adios! Dla mnie. Patrz, patrz, kurwa. Ja pierdylę, nie, nie. Patrz noż, ja... Ole ci zajebie. No kurde, daj chwilę! Ja pierdolę, zginę, no zginę! Nie grajcie w tą grę, pojebana jest na maksa. Ja pierdolę, co tu się odkurwia? Spierdolać mi stąd. Backstaba. <laughs> Nara do piachu. Jezu. Sorry, ściszcie sobie w razie co mój głos. <laughs> No nie mogę, ja nie przeklinam ogólnie, ale ta gra to mnie doprowadza do jakiejś białej gorączki, przepraszam. Jak nie wiecie, to sobie obczajcie tą drogę. I tu będzie nasz kolega, nie? Kurwa jastrząb. Proszę bardzo. No oczywiście, że nie ma takiej opcji, że cię trafię. Ja pierdzielę. Kurde, fajnie jakby wydropił ten miecz drugi, to bym była skłonna sobie na dwa. No ta broń jest spoko, ale powiem wam, że coraz mniej jestem do niej <laughs> przywiązana. Tam jeszcze sobie możemy pójść, co? Ale to może zaraz. Bo ja kurde się nie będę cofać. Okej. A nie, już myślałam, że źle idę, dobra. Pobudka! Okej. O kurde. O nie wierzę, no kurde! Ale mi chujowo idzie. Ja pierdylę. Dobra, wchodzimy. Kurwa, ale długie te schody. Schody do nieba. To tak brzmi jak nazwa zakładu pogrzebowego, nie? Schody do nieba. Właśnie, tu sobie możecie zebrać ten amulet, już wam pokazuję. On jest fajny, wzmacnia ataki z wyskoku, szczególnie na dwie bronie, na dwie ręce. I atakujemy z wyskoku, nie? Pach, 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 pach. Dokładnie tak, tak jak powiedziałam. <laughs> Hop. Ups.
O, kamień dwójka, fajnie. Pewnie nie mam miecza. O, mam. Tu chyba jest mizerykordia z tego co pamiętam, nie? Czyli dagerek. Nie wstawaj. <laughs> O kurde, na hita. Pa, pa. Kurde, fajnie. O właśnie, żelazne ostrze. Słyszę cię, kolego, to nie ty. Nie. Jezu, prawie spadłam. No chuj mnie, stojąca pochodnia. Aha, bo tu jest jeszcze. A on co tak? Halo? Proszę pana? Dobra. Drewniana tarcza z motywem jastrzębia i mizerykordia. W siłę, nie? Dobra, chuj. Pójdziemy sobie do Renalki i sobie te staty zresetujemy, no bo co? Tylko kupa. O kurwa, ale kosa. A ja widziałam gdzieś, jak ktoś takiego fikołka robił z tym mieczem. Nie no, mega jest ta broń. Idziemy! Dobra, wchodzimy.
Mighty dragon, thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred.
Ale Pazuzuma.
Deliver me unto greater heights.
To chyba jest mój ulubiony boss w tej grze. No nie wiem, jakiś mam do niego sentyment.
Well,
<laughs>
a lowly tarnished,
Pokaż rączki. O kurde. Obrzydliwe.
playing as a lord, I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.
Chciałbyś. Uff, okej. Dobra, pierdolę, biorę wilki. O kurwa, dobra. Nie pamiętała ja tego.
O, dobra, jeszcze się uda. Druga faza. <laughs> Śmieszne to jest. Dobra. O kurwa, fu. Typie. Obrzydliwy jesteś. Nie, no zdecydowanie jest to mój najlepszy boss. Najbardziej ulubiony. Dajcie znać w komentarzach, jaki wasz bossik jest ulubiony. Bo jestem ciekawa.
Truest of dragons, lend me thy strength.
Nie wiem, czy on nie ma najdłuższej cutscenki, takiej najciekawszej z całej gry. Może i nie, może nie pamiętam. O Boże. Jezu, chcę to przewinąć, błagam. Zdążę? A! Zdążyłam. O kurde, nie no! Wcisnęłam! Nie! Kurwa! W ogóle no kurde, roluję! Cały czas roluję! Ej, no! Kurwa, złą butelkę wypiłam, znowu. Ha, ha, ha. Zdążę? O kurwa, jeszcze go zestanowałam. Pięknie! Wstawaj! O nie, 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 nie! Kurwa, co tu... Nie! Ty i te twoje fikołki. Do piachu. Cudownie.
Of all that is golden,
Ihej! Dobra, to było spoko, nie? Easy.
we'll return together to our home, bathed in race.
Który mamy levelik? 44, nieźle. Super. Walnijmy sobie w żyć konia. Chodźmy sobie tą runę aktywować. O kurwa. <gasps> Ile ich tu jest? 3! Nie, pierdolę was. O kurwa! Ale unik. Nie chce mi się z nimi walczyć. Aha, zajebiście. O, zdążymy?
Dobra, są paluchy od babuchy. Bierzmy sobie to. Super. Chodźmy sobie do babki. Ale najpierw... Aha, to jest jeszcze zamknięte. Serio? A czemu to jest w ogóle zamknięte? Przecież to kurwa było otwarte. Nie rozumiem ja, Nefeli.
You again. I thought you'd receive a summons to the Round Table. Nepheli Loux. I'm glad to see you here. I found it in Godrick's grafting ground. You defeated him. Make good use of it. I don't intend to make a habit of scav. Ah, yes. I wonder if you've met my foster father. He's in his study. The room Ensher's guarding just if you haven't already. I advise father is leader of the round. I'm sure talking to him will be what. It's about time I'll see you again, warrior. Should the. It's about time I had. I'll see you again, warrior.
Chodźmy sobie tutaj. Łup! Tu będzie jakiś najazd, nie? Pochuj się witasz. O kurwa, uleczył się. Nara. Typie. Gdzie jest babka? Babka nam otworzyła drzwi. Chodźmy do niej.
Are you? You've done well. I interpret the words of the... Look there.
Pani, gdzie ma oczy?
The fingers tremble. To welcome you, Shardbearer.
Fu. Obrzydliwe.
Let their...
Great Elden, anchor of all lands, until it was shattered. The tragic corruption of the all across the realm lie foul curses, but the greater will has not abandoned the realm. So it is that the Tarnished are guided by grace. Brave Tarnished, your great rune is a handsome shard of seek another of its kind to become Elden Lord and restore.
Let the words of the fingers guide you.
A gdzie paznokcie? Dziwne.
Well, a remembrance of gold has found its way into your possession.
Może lepiej, że nie ma.
Demigods and are hewn by the Erd Tree upon their end into remembrances.
<laughs> O, ciekawe. Nie pamiętałam tego.
They are these remembrances, and should you wish, I will. The fingers guide us all, and you tarnished.
Weźmy sobie, nie? A nie, ja nie chcę tego. Chcę to zużyć. W wielkich runach? Nie, dobra.
Now go forth.
Nie potrzebujemy tego. Weźmy sobie w siłę. I tyle. O, nie, no dobra. A ten co tu?
What a pathetic excuse. Oh!
Nie przeszkadzam?
Hello there. He got what he bloody deserved thanks to you.
Oj, przewinęłam.
I tell you though, what goes around comes around. He had an ugly heart, an uglier countenance, and the ugliest.
Główka. Jezu. Co ty tu masz ciekawego? O, puklerz. Puklerzem się fajnie odbija ataczki. A ja mam pomysł na fajne wdzianko. Chyba się nie obrazicie, co? <laughs> No trudno, i tak nie mam dużo wyświetleń, więc chuj tam. Zajebiemy Paczesa. On ma zajebiste wdzianko. Jego quest nie jest jakiś ciekawy, więc jebać. Okej. Where now? Tam chyba nic nie było, nie? Tu jest ta ślepa baba? Nie? Aha, tu będzie dla niej... A w ogóle to jest ciekawe, nie? Ja myślałam, że to jest kurwa winogrono, a to jest kurwa oko. Ja pierdzielę, tak mi to beret poryło. Stoi. W ogóle to jest ta ziomalka, która list nam kazała dostarczyć, nie wiem czy wiecie.
Hello? Is someone there? My name is Hyetta, and I'm journeying in search of the distant light. If I might be so bold as to ask, would you donate any Shabriri grapes in your possession? My eyesight has been weak since birth, you see. But when I eat one of those grapes, it will lead me to my true duty.
Dobra, żryj to oko.
Many thanks to you.
Fu, obrzydliwa jesteś.
Now I can feel the distant light once more.
Taka ładna, a taka głupia.
You are most kind indeed. May the blessing of the fingers be upon you. You are most kind indeed.
O,
May the blessing of the fingers.
Okej. Wiecie co? Tu jest taki ziomek i on dropi fajną kosę. I mam pomysła, żeby zmienić broń na dwie kosy. Także ja sobie chwilę podropię i zaraz do was wrócę. Może się uda szybko to ogarnąć. Dobra, a więc tak, udało mi się zdobyć jedną i kurwa w przeciągu pół godziny, więc lipa. Ogólnie tutaj, nie? Są trzy szkielety przy tych grobach i to tam można dropić. Niestety, ale nie mam kamieni kowalskich, więc udało mi się tylko chyba do dwójki ulepszyć i nałożyłam popiół wojny fajny. I wtedy można to sparować razem z tym krwawym płomieniem. To wam pokażę.
Na razie sobie to poużywajmy, no trudno. Jest jak... Kurwa, jest jak jest. O, właśnie, tego szukałam. Mhm. I wbiłam sobie level pod życie, nie? Chodźmy sobie tu do kupca. Może on ma jakieś kamloty? Nie, tam kurwa, wszystko wykupione. Dobra, chodźmy sobie po wdzianko. Wdzianko powinno być tu. Po wdzianko Paczesa. Ale kurwa, tu jest kościół. To ja nie, do kościoła ja nie chcę. A tutaj jest Paczes, słuchajcie. Nie no, kurwa, to nie tutaj. O, ale mamy łzę. Gdzie ja pobiegłam do kurwy nędzy? Dobra, jestem, kurwa, to jest tutaj. Zajebmy typa. Nic nie wnosisz do naszego życia.
Hard of hearing, are we? Fine.
O kurwa, jeszcze nas zajebie, nie?
What's coming? Go thinking I'm a soft.
Dawaj szmaty. No.
It was bound to happen, so.
Sorry. No tak dokładnie tak miało być w końcu.
What a shit show.
Okej. W końcu mamy zajebiste wdzianko. Proszę bardzo. O to chodzi. Pokażę wam tą kosę i to by było na tyle. A więc tak, nie? Mamy kosę. Nakładamy sobie ostrze krwawego płomienia, który nie mam teraz palców. I jedziemy typa. No i to robi zajebiste obrażenia. Tylko trzeba ją ulepszyć. A tymczasem zapraszam Was do kolejnego odcinka, który wyjdzie kiedyś tam. Mam nadzieję, że niedługo. <laughs> I zapraszam Was, nie, sorry, miało być, zapraszam Was do lajkowania i tu do subowania i do zobaczenia. Papatki!